Witajcie, tu Agnieszka. W niedzielę odbyło się pierwsze szkolenie z prastarej terapii oczyszczania jajem. Chcę podziękować wszystkim uczestnikom za niesamowite zaangażowanie i życzyć Wam powodzenia i sukcesów w stosowaniu tej terapii u wszystkich, którzy się do Was zgłoszą. Jestem przekonana, że będziecie to robić doskonale. A dzisiaj chcę powiedzieć coś na temat efektów stosowania tej terapii. I pierwszy efekt, o którym będę mówić, dotyczy zdejmowania wysokiej gorączki i wspomagania organizmu w zwalczaniu infekcji wirusowych i bakteryjnych przez oczyszczanie pola energetycznego jajkiem. W pierwszym filmiku mówiłam, że przekonałam się do tej terapii w momencie, gdy zastosowałam jajko u dziecka, które miało jechać na obóz narciarski, a gorączka nie pozwoliła na ten wyjazd. Ale to nie jedyny przypadek, w którym gorączka została zdjęta i dzisiaj chcę opowiedzieć o przypadku, który był rok temu, w lipcu, u nastolatka. Pamiętam, że to był piątek wieczorem, byłam wtedy w kinie. Dostałam SMS-a od mamy tego chłopca, że od tygodnia choruje. Była mama z nim u lekarza. Lekarz przepisał leki. Te leki nie przynosiły efektu. I w piątek rano chłopiec zagorączkował i zaczęła go bardzo mocno boleć głowa. Rodzice się zaniepokoili. Mama przysłała do mnie SMS-a, że w niedzielę o 10:00 wylatują na Wyspy Kanaryjskie i potrzebują pomocy. Więc w sobotę postanowiłam zrobić chłopcu prastarą terapię oczyszczania jajem. W tym miejscu też chciałabym zwrócić uwagę rodziców na fakt, że w momencie, kiedy dziecko gorączkuje, to nie należy tej gorączki za wszelką cenę zbijać, ponieważ gorączka jest informacją od organizmu, że organizm walczy z infekcją. Jeżeli my tą gorączkę zbijamy lekami farmakologicznymi, to upośledzamy układ odpornościowy, nie pozwalamy temu układowi odpornościowemu działać.
I ja nie chcę tutaj namawiać rodziców, żeby absolutnie nigdy nie zbijali gorączki u swoich dzieci, ale jeżeli nie jest to gorączka, która przekracza 39 stopni i 5 kresek, to ja nie starałabym się tej gorączki zbijać, ponieważ organizm wtedy walczy z infekcją. Gorączka jest sposobem na to, żeby tą infekcję zwalczyć. Jeżeli my tą gorączkę likwidujemy, to pozbawiamy organizm możliwości zwalczania choroby. Więc to jest taki tak jakby no a propos tego, że rodzice za wszelką cenę chcą się tej gorączki pozbyć. A bardzo dobrym sposobem jest właśnie prastara terapia oczyszczania jajem. Ponieważ w momencie, kiedy temu chłopcu zrobiłam zabieg, to chłopiec no, po zabiegu był troszeczkę osłabiony, ale ta gorączka spadła w dość szybkim czasie. Wieczorem już tej gorączki nie było. Następnego dnia rodzice wylecieli z nim na wakacje. Przez cały pobyt za granicą czuł się bardzo dobrze. Z tego wyjazdu dostałam SMS-a od mamy, że dziękuję bardzo za pomoc, że chłopiec czuje się świetnie. Tutaj przy tym przypadku zadziało się coś jeszcze. Zaraz po tym, kiedy ten chłopiec wyszedł ode mnie z gabinetu, ale to już dotyczyło nie jego, ale bardziej dotyczyło tego, co działo się ze mną po tym zabiegu. Nie są to też rzeczy, o których chciałabym mówić na forum, natomiast na szkoleniach o tych sprawach będę mówić, ponieważ ktoś, kto wykonuje jajko, musi wiedzieć, czego się spodziewać po różnego rodzaju przypadkach. Oczywiście nie jest powiedziane, że każdy, kto wykonuje terapię jajkiem, będzie odczuwał jakieś skutki po zabiegach, ale niektórzy mogą takie skutki odczuwać. Oczywiście nie ma się czego bać, natomiast trzeba wiedzieć, że takie rzeczy mogą być. Przypadek był tutaj dość taki spektakularny, jeżeli chodzi o moje odczucia po wykonaniu tego zabiegu. Ale wszystko skończyło się dobrze, chłopiec na drugi dzień był zdrowy, wakacje się udały i to z całej tej sytuacji jest najważniejsze.
Często przychodzą do mnie ludzie z infekcjami i robię wtedy jajko, ponieważ organizm dużo szybciej wraca do zdrowia. Dzisiaj nawet była u mnie na terapii jajkiem pani, która w zeszłym miesiącu również była na zabiegu, ale przed zabiegiem zadzwoniła do mnie, że ma chore zatoki i czy na pewno powinna przychodzić na zabieg, ponieważ nie chciałaby mnie zarazić. Ja mam dość dobrą odporność, radzę sobie z infekcjami i nie tylko. Dla mnie to jest zupełnie naturalna rzecz, że przychodzą do mnie ludzie, którzy są chorzy. Ja się nie boję nikogo, kto jest chory. I przy infekcjach wręcz zachęcam, żeby zrobić sobie terapię jajkiem, ponieważ dużo szybciej organizm dochodzi do zdrowia. I dzisiaj ta pani była u mnie po raz kolejny na jajku. Oczywiście nie wiążąc jednego z zabiegu z drugim, ani nie wiążąc swojego samopoczucia z zabiegiem, powiedziała, że ona pomimo tego, że miała chore zatoki, pomimo tego, że miała potem dość duży kaszel, to ona nie czuła się chora. Ona się czuła zupełnie normalnie. I nie przyszło jej do głowy, żeby powiązać to swoje samopoczucie z tym, że zostało zrobione jajko, ale w momencie, kiedy mnie o tym powiedziała, no to dla mnie było oczywiste, że pole energetyczne w momencie, kiedy zostało oczyszczone, spowodowało, że ciału było o wiele łatwiej walczyć z infekcją. I ta pani nie tylko dość szybko doszła do siebie, ale właśnie nie czuła się chora, pomimo tego, że zatoki były zapchane i był kaszel. Więc terapia jajkiem w bardzo wielu przypadkach, ja tutaj nie jestem w stanie wymienić wszystkich, ponieważ tego naprawdę było bardzo dużo i cały czas jest, ponieważ ja cały czas mam do czynienia z ludźmi, którzy nie tylko chorują na infekcje, ale również na inne choroby i z ludźmi, którzy mają problemy z psychiką, więc to są przypadki, które się dzieją ciągle.
Ale jeżeli chodzi o infekcje, to jest tego dość sporo. I jajko jest jednym ze sposobów, który bardzo dobrze wspomaga organizm w zwalczaniu tego typu infekcji. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy punkt, który wymieniłam w poprzednim filmiku. Kolejne efekty będę omawiała w kolejnych filmikach. Będę też informowała o kolejnych planowanych szkoleniach. A za dzisiaj dziękuję bardzo i do następnego razu.